Defying death.
Twardziel ze złamanymi nogami czołga się przez 3 dni, by znaleźć pomoc. Mężczyzna, który złamał obie nogi po tym, jak spadł ze skarpy w Nowym Meksyku, został znaleziony po 3 dniach. 48-letni Jeffrey Darling zadzwonił po pomoc, ale nie zdążył podać swojej lokalizacji, bo bateria w jego telefonie wyczerpała się. Darling przetrwał najzimniejsze noce tej zimy w tym stanie bez wody i jedzenia. Na szczęście był w stanie rozpalić ogień. 3 dni po wypadku mężczyźnie udało się doczołgać do drogi, gdzie zatrzymał się przejeżdżający samochód. Darling dochodzi do siebie w szpitalu. Życzymy mu szybkiego powrotu do zdrowia.